Było ładne, ale nie jest. Hardkorowy Lombard.
First light of dawn, I would be by your side. Warm up my heart, warm up my heart.
Każdy moment jest wyjątkowy, kiedy jesteśmy razem. Tchibo Exclusive. Teraz także w ziarnach.
Zmarszczki mówią witam. Włosy mówią znikam. Ja mówię czas na flirt. Katalogi mówią rejs. Schematy mówią golf. Ja mówię dajmy czadu. On mówi to, ona tamto. Ja mówię Arona. Nowy Seat Arona, nagrodzony za najlepszy design. Dostępny w kredycie już od pięciuset dwudziestu siedmiu złotych miesięcznie. Teraz wszystkie modele Seata z pięcioletnią gwarancją.
Co może być lepsze od klasy biznes? Klasa biznes w cenie ekonomicznej. Zacznij myśleć o naprawdę dużych rzeczach. Bo teraz możesz mieć jeszcze więcej charakteru z Fiatem Tipo Sport, technologii z Tipo Mirror i stylu z Tipo Street. Fiat Tipo w leasingu sto procent lub w promocyjnym kredycie. R R S O zero procent.
Tomek, człowiek z zasadami, od dziecka uczył się, że warto mieć coś
na przyszłość.
Dlatego dorosły Tomek odkłada pieniądze na konto oszczędnościowe w Getin Banku. Na przyszłość. Ty też załóż konto oszczędnościowe i zyskaj trzy przecinek dwa procent. Getin Bank.
Często odwiedzamy córkę, która pracuje w Irlandii.
Jak dostanę stypendium, to będę studiować w Anglii.
To moja narzeczona Francesca. Piękna, prawda?
Często ze znajomymi jeździmy do Berlina.
Zbieram na podróż do babci w Wietnamie.
Konto z kartą otwartą na świat, którą możesz płacić w prawie stu sześćdziesięciu walutach świata bez dodatkowych kosztów przewalutowania. Ty jesteś zmianą, a my bankiem zmieniającego się świata. B N P Paribas.
Mówicie, że żyjecie szybko.
I?
Macie dużo na głowie.
I?
My to słyszymy, dlatego na koncie dla ciebie łączymy wiele korzyści.
I?
To konto możecie mieć za zero.
I?
Zero za bankomaty, zero za przelewy, zero za kartę.
I?
Za przeniesienie konta możecie dostać nawet trzysta złotych premii.
I? Ja to bardzo szanuję.
Reklamę, w którą tak się <laughs> montowałem, zrobiliśmy razem.
Z Credit Agricole, który daje wam to, czego naprawdę potrzebujecie.
W Plusie wybrałam dla siebie Tidal, ekstra serwis muzyczny.
Tylko w Plusie masz wszystko bez limitu i internet bez końca, także do wyboru. Tidal, H B O Go lub Ligę Mistrzów UEFA w cenie abonamentu. A do tego smartfon Huawei P trzydzieści Pro w supercenie. Plus sieć najbardziej lojalnych klientów.
Karmi? Nie za słodko?
Nie tak słodko, jak myślisz.
Chmiel i jęczmień prażony na ciemno. Piwo bezalkoholowe Karmi. Nie za słodkie, nie za gorzkie.
Co słychać u naszych rodaków za granicą?
Grałem jako pierwszy D J i wybucha moja kariera.
Czym różni się ich życie od życia w Polsce?
Niesamowity widok. Ile zarabiacie?
Około dwieście tysięcy dolarów rocznie.
Historie z życia wzięte oraz mnóstwo praktycznych informacji i ciekawostek.
Chcesz mi powiedzieć, że możecie wypić piwo w czasie pracy?
Tak, możemy. Właśnie to będę robił.
Polacy za granicą. Nowy odcinek w sobotę o dwudziestej drugiej w Polsat Play. Niestrudzeni poszukiwacze i pasjonaci historii Olaf Popkiewicz i Sebastian Witkowski wydobywają z ziemi nowe artefakty.
Granat moździerzowy!
Mimo ciężkich warunków i żmudnych poszukiwań nigdy nie tracą zapału.
I to jest ten właśnie najfajniejszy moment.
Coś niesamowitego.
Ani poczucia humoru.
Kopanie to nie łaskotki.
<laughs> Poszukiwacze historii, nowe odcinki we wtorki o dwudziestej drugiej.
Karmi? Nie za słodko?
Nie tak słodko, jak myślisz.
Chmiel i jęczmień prażony na ciemno. Piwo bezalkoholowe Karmi. Nie za słodkie, nie za gorzkie.
Jeśli potrzebujesz niezawodnych urządzeń ogrodowych, przyjdź do dealera Stihl. Znajdziesz tu urządzenia do pielęgnacji ogródków przydomowych i dużych ogrodów. Teraz cały asortyment na raty zero procent. Kosy Stihl już od pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, a nożyce do żywopłotów już od czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Nowość. Kosiarki Stihl. Fachowe doradztwo i profesjonalny serwis. Dealerzy Stihl zapraszają.
Często odwiedzamy córkę, która pracuje w Irlandii.
Jak dostanę stypendium, to będę studiować w Anglii.
To moja narzeczona Francesca. Piękna, prawda?
Często ze znajomymi jeździmy do Berlina.
Zbieram na podróż do babci w Wietnamie.
Konto z kartą otwartą na świat, którą możesz płacić w prawie stu sześćdziesięciu walutach świata bez dodatkowych kosztów przewalutowania. Ty jesteś zmianą, a my bankiem zmieniającego się świata. B N P Paribas.
Smartfony na raty zero procent.
No cud! Po prostu cud!
Ekspertów od smartfonów znajdziesz w salonach Plusa. Teraz wielki wybór smartfonów, a wśród nich Samsung Galaxy A pięćdziesiąt. Smartfony bez kosztów abonamentu na raty zero procent. Plus, brawo ty!
Ból brzucha daje o sobie znać? Nie wyciszaj go. Zadziałaj mądrze. Nospa działa podwójnie. Likwiduje skurcz i usuwa ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czasem wyrazem dobrego smaku jest prostota.
Prince Polo po prostu doskonałe.
Co może być lepsze od klasy biznes? Klasa biznes w cenie ekonomicznej. Zacznij myśleć o naprawdę dużych rzeczach. Bo teraz możesz mieć jeszcze więcej charakteru z Fiatem Tipo Sport, technologii z Tipo Mirror i stylu z Tipo Street. Fiat Tipo w leasingu sto procent lub w promocyjnym kredycie. R R S O zero procent.
Wolałbym teraz składać meble.
A ja czekać, aż mój telefon się naładuje.
Ja wolałabym patrzeć w ekran komputera.
A ja wolałbym stać w korku.
Ford Kuga. Okazja się nasuwa. Sprawdź nową ofertę Forda.
Co jest? Było ładne, ale nie jest. Ktoś musiał popsuć. Słowo. Kto mógł to zrobić?